Zapraszamy ponownie do gabinetów doktor Izabelli Łajs. Co w dzisiejszym odcinku?
Wracamy do naszej pacjentki, która miała już dwukrotnie u nas wykonane zabiegi w poprzednich odcinkach. Była to między innymi mezoterapia frakcyjna i e, zabieg penem. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, co będziemy pokazywać, to oczywiście skupimy się znowu na tej samej partii, czyli znowu ten brzuch, e, ponieważ bardzo ładne efekty u niej uzyskaliśmy. Sama pacjentka jest bardzo zadowolona i e, dzisiaj będzie taki, jakby to powiedzieć, najmocniejsza przebudowa. Najmocniejsza przebudowa i zewnętrzna, jak i wewnętrzna. Czemu i czym, jakim zabiegiem będziemy to wykonywać? E, Laserem frakcyjnym. Dlaczego laser frakcyjny jest e, taki genialny? Zacznijmy od tego, że na rynku mamy dwa rodzaje laserów frakcyjnych. Mamy laser frakcyjny ablacyjny i nieablacyjny. I mówimy tutaj o laserze frakcyjnym ablacyjnym, dlatego że nieablacyjny nie uszkadza powierzchni naskórka. A tu chodzi o to, żeby uszkodzić ten naskórek i wejść bardzo głęboko do skóry nawet właściwej, po to, żeby ją przebudować. Jak mamy na przykład na rynku yy, proponowane przez inne firmy laser tulowy, laser erbowo-jagowy, to w porównaniu do lasera frakcyjnego nie ma lasera, który by to zastąpił. Laser y, frakcyjny jest on najmocniejszy i najlepsze efekty daje, jeżeli chodzi o odmłodzenie. Tulowy się do niego nie równa.
Czy w takim razie laser frakcyjny jest bezpieczny?
Często panie mówią do nas, czy tak inwazyjny zabieg jest zdrowy na przykład do skóry twarzy, czy nie spowoduje pogorszenia, czy zwiotczenia, czy przegrzania skóry, bo przecież temperatura w trakcie tego lasera, że odparowujemy ten naskórek, jest bardzo wysoka. Wytłumaczę to w prosty sposób. Ten laser działając i powodując to odparowanie naskórka i takie mikrotunele w skórze, powoduje, że następuje bardzo mocne przegrzanie w tych głębszych warstwach skóry, a co za tym idzie, mocne przez te mikrouszkodzenia, naprawcze, silne działanie w skórze, które produkuje niesamowite ilości kolagenu. I dzięki temu ta skóra staje się no, wizualnie młodsza i tak naprawdę, mówiąc o laserze frakcyjnym, możemy powiedzieć, że to jest złoty standard przywracania młodości, taki must have, który trzeba raz w życiu co najmniej zrobić, żeby tą młodość odzyskać, bo tak naprawdę odzyskujemy ją w naturalny sposób. Tu nie ma żadnego sztucznego, sztucznych rzeczy, tu nie ma nic, w co napełniamy skórę. Tu jest po prostu cofanie się w czasie tak naprawdę, więc ten laser jest rewelacyjny w odmładzaniu, oczywiście w bliznach, przebarwieniach, bo usuwamy wszystkie też niedoskonałości, które są na skórze.
Trzeba tylko pamiętać, by był wykonany fachowo.
Pracując e, takim laserem jak laser frakcyjny ablacyjny, mm, trzeba mieć jakiekolwiek doświadczenie. Oczywiście to nie mogą być osoby, które nie są wykwalifikowane do tego typu zabiegów, bo można nim e, naprawdę uszkodzić skórę i zaszkodzić e, w negatywny bardzo sposób. E, Sama pracując na nim dziesięć lat, e, odkrywam ciągle nowe jakby możliwości w tym laserze, co można fajnego uzyskać, co zrobić, z dużą oczywiście dozą ostrożności, jeżeli chodzi o pacjenta.
Zabieg nie jest zbyt przyjemny. Pierwsze dni po nim również nie.
Sam zabieg zawsze wykonujemy w znieczuleniu. E, Oczywiście można go wykonać bez znieczulenia i pacjentki niektóre znoszą ból bezproblemowo, ale większość pacjentów jednak woli troszeczkę to znieczulenie, żebyśmy nałożyli. Pierwszy efekt po zabiegu rzeczywiście nie jest sympatyczny, dlatego że mamy, tak jak mówiłam, to przegrzanie, czyli ciepło, które odczuwamy no tak niekorzystnie do trzech godzin po zabiegu. To jest do przejścia, tak jakbyśmy się mocno e, przesadzili ze słońcem, e, mocno opalili i ta skóra piecze. Czyli te trzy godziny są najgorsze po zabiegu i nie bierze się wtedy, nie zaleca się brania leków przeciwbólowych, bo ten stan zapalny ma być. O to nam chodzi, żeby był, żeby to przegrzanie było, żeby była większa przebudowa, więc nie usuwamy tego stanu zapalnego, nie bierzemy żadnych leków w tym czasie. Te trzy godziny możemy sobie schładzać skórę i pomagać sobie różnymi cold packami przy schładzaniu. Jeżeli chodzi o pierwsze efekty po zabiegu, jakie pacjentka zauważy, to będzie gdzieś około tydzień, może dwóch tygodni, dlatego że brzuch goi się dłużej, inne części ciała dłużej, twarz najszybciej, gdzieś około cztery pięć dni, po trzeciej dobie nawet można już tam ten makijaż nałożyć i wyjść w miarę do ludzi. Te części przykryte, one troszeczkę dłużej się goją, czyli te, y, też wykorzystujemy oczywiście wyższe parametry wtedy, bo możemy sobie podziałać mocniej, żeby lepsze efekty u pacjentki uzyskać. Bo jak pacjentka, tak jak tutaj mamy jeszcze rozstępy, czy jakieś na przykład blizny, to te parametry trzeba wyższe użyć, trzeba jakby podwójnie nawet w niektórych miejscach ten zabieg jakby przeciągnąć laserem, tym impulsem laserowym, żeby lepsze efekty uzyskać. I nie ma co oszczędzać, bo wtedy tak naprawdę wydłużamy częstość tych zabiegów, a efekty są marne i pacjenci są niezadowoleni z tych efektów. I pierwsze efekty zauważy gdzieś średnio po dwóch tygodniach, a potem tak już po miesiącu, no to już będzie bardzo ładny efekt. I jeżeli chodzi o wiotkość, o wyrównanie powierzchni naskórka i takie wysmuklenie, bo ta skóra, ten nadmiar skóry, który był, no odparujemy go częściowo, więc ona też będzie się wydawała taka smuklejsza. W przypadku naszej pacjentki ten laser frakcyjny będzie wykonywany na pewno nieraz. Myślę, że powinien być powtórzony, ale naprzemiennie z innymi zabiegami, bo u niej da to lepsze efekty, bo u niej problem jest złożony. To nie jest problem tylko na przykład z wiotkością.
I to tyle w tym odcinku. W gabinecie doktor Izabelli Łajs spotkamy się za miesiąc.